Dla takiej drogi zamkniętej. No to napiszmy najpierw dla tej drogi zamkniętej, bo widzę, że najpierw zapisałem dla tej drogi zamkniętej, ale tędy będę przechodził. I wychodzę, jak mam jedno źródło, to zwykle zaczynam sprzed ujemnego bieguna źródła, więc idę do góry, rośnie potencjał o ile? O E1, więc jest plus E1. Idę dalej, tu prąd nie płynie, zresztą amperomierz, nawet jakby płynął, to też napięcie na amperomierzu jest równe 0, jeżeli jest to idealny amperomierz, bo opór jest równy 0, więc R razy I jest 0, bo R jest 0, ale to jeszcze dodatkowo natężenie jest równe 0, więc nie ma zmiany potencjału tu. Idę teraz do dołu i teraz pytanie, czy tu płynie prąd na tej części? Nie, bo aż dotąd nie płynie prąd, więc tu nadal, chociaż tu ten fragment ma już pewien opór, ale natężenie prądu jest równe 0, więc R razy I jest równe 0, bo I jest równe 0 na tej drodze. I dopiero od tego momentu prąd płynie, ten prąd płynie od tego miejsca, czyli dla tej części tego opornika, czy tu idziemy z prądem, czyli maleje potencjał, więc jest minus o RAB razy I. O RAB razy I, czyli minus, bo maleje o RAB razy I. I jesteśmy, dochodzimy teraz tu, jesteśmy w tym samym punkcie, z którego wyszliśmy, więc suma tych zmian potencjału jest równa 0, 0. No i teraz pytanie, czy z tego można obliczyć to RAB. E1 znamy, ale I nie znamy, więc nie obliczymy. No to teraz następne równanie jest tam potrzebne, bo mamy dwie niewiadome, RAB i I. Więc jeżeli napiszemy drugie równanie, gdzie nie zwiększającej ilości niewiadomych, to będziemy mieli dwa równania, dwie niewiadome i wtedy da się to zwykle obliczyć. Więc teraz napiszemy równanie dla takiej drogi zamkniętej. Wyjdziemy też wychodzę, jak mam jedno źródło, to dla ułatwienia sobie życia wychodzę zwykle sprzed ujemnego bieguna źródła i idę teraz do góry, czyli będzie to rośnie potencjał o E2, czyli plus E2 będzie. Idziemy tu. I tu przechodzimy przez ten opornik AB, tu jest z prądem idziemy, czy będzie minus RAB razy I. Tu idziemy też z prądem, będzie minus R razy I. I to się równa 0, bo jesteśmy w punkcie początkowym, czyli jeszcze raz E2, bo rośnie potencjał E2. Idziemy przez ten fragment tego opornika, znaczy z prądem, więc będzie minus RAB razy I, RAB razy I. I tu idziemy z prądem przez ten opornik, będzie minus, minus R razy I równa się 0, bo wracamy do punktu początkowego. Mamy dwa równania i dwie niewiadome, znaczy to drugie równanie nie zwiększyło nam ilości niewiadomych, bo nadal pojawiło się to RAB, której też nie znaliśmy wcześniej i to samo I, które wcześniej nie znaliśmy, wszystko inne znamy. No i teraz co? Jak mamy układ równań Dwa równania, dwie niewiadome, to pozbywamy się zbędnej niewiadomej, czyli obliczamy ją z jednego ze wzorów, czyli jakbyśmy tak bezmyślnie to zrobili, znaczy bezmyślnie, to inaczej źle, to automatycznie po prostu, tak? To byśmy z tego wzoru na przykład i obliczyli, to i to byłoby równe E1, znaczy przenieść to na drugą stronę, tak jak tu, i to byłoby E1 przez RAB i byśmy wtedy to i wstawili w to miejsce byśmy uzyskalibyśmy wynik. Ale tu zauważamy, że można od razu pozbyć się z tych dwóch równań, można pozbyć się tego RA, znaczy całego tego wyrażenia. Bo właśnie jak tu przekształcimy, bo tu występuje to RAB razy I, to też RAB razy I. To jedną z niewiadomych szybko możemy obliczyć po prostu obliczając z tego równania to RAB razy I. Czy przenosimy teraz to na drugą stronę, właśnie przenieśliśmy i RAB razy I to jest nic innego, tylko E1. Jak zastąpimy RAB razy I E1 w tym równaniu, oto to będzie E1, no to będziemy mieć równanie z jedną niewiadomą, akurat nie z tą, którą wcześniej chcieliśmy obliczyć, ale zarówno jedną, jak i drugą potrzebujemy. Więc zamiast RAB razy I wstawiamy E1, czyli zamiast tego E1 już to mamy. No i teraz mamy równanie, gdzie jedyną niewiadomą jest I, no to przenosimy ten wyraz na stronę prawą, dzielimy przez R i już mamy wzór na natężenie, wstawiamy wartości liczbowe i wychodzi nam, no to jest 3,50, to jest 6 setnych, zwiększamy dwukrotnie mianownik i licznik i mamy 6 setnych, to jest 0,06 ampera. No bo volt przez volt ohm to jest amper. No i teraz jak chcemy to RAB, no to jak I znamy, no to RAB obliczymy z tego wzoru. RAB to będzie E przez I. No to mamy RAB to jest E przez I, E1 przez I oczywiście, to I. Ja chcemy mieć wzór, bo wartość liczbowa to jest jedna, ale my chcemy mieć też, żeby każda wielkość była wyrażona przez te dane początkowe, tak jakby nie było danych liczbowych. Więc wzór na I wstawiamy. My znamy to I, możemy sobie do obliczeń nawet to wstawić, ale jeżeli chodzi o wzór, to wstawiamy zamiast I całe to wyrażenie. Czyli do mianownika dochodzi E2 minus 1, a do licznika dojdzie wtedy, bo to I jest w mianowniku, dojdzie to R. E1 to jest to, a teraz licznik tego dojdzie do mianownika, a mianownik dojdzie do licznika. I wstawiam wartości liczbowe i wychodzi, to jest 3 V wychodzi, 6 przez 3 to jest 2, 2 razy 50 to jest 100. No i teraz każą nam właśnie obliczyć to RAB przez RAC. RAC jest podane, RAB przed chwileczką obliczyliśmy, 100 przez 400 to jest 1 czwarta, czyli 25 setnych. No i teraz ostatnia część, to jest obliczenie mocy wydzielonej na oporniku R i na tej części opornika, na części opornika przez tego RAC, przez którą płynie prąd, czyli na część o oporze RAB.
No i zaczynamy. Mamy trzy wzory na moc. To jest U razy I, RI kwadrat i U kwadrat przez R. I możemy każdy z tych wzorów zastosować, jak nam jest to wygodniej. I przy mocy wydzielonej na oporniku R, no spróbujmy obliczyć tą moc, bo co my znamy? No znamy wartość tego oporu. Jakbyśmy znali to natężenie, to byłoby RI kwadrat, albo jakbyśmy znali napięcie na tym oporze, to byłoby U kwadrat przez R. No więc my to I znamy już, bo I to jest to, no to byłoby R razy I kwadrat, czyli ten cały wzór do kwadratu. To jest jedna z metod. Albo jeżeli napięcie obliczymy na tym oporniku, no to wystarczy potem to napięcie podnieść do kwadratu i podzielić przez ten opór, czyli U kwadrat przez R. Obliczymy i tak, i tak. No to żeby napięcie obliczyć na tym oporniku, no to jest R razy I, tak? A I jest tu wcześniej, o tu jest wzór na I, więc w miejsce I wstawiamy teraz to wyrażenie, wstawiliśmy i widzimy, że się ten opór skraca. I wychodzi nam, że UR to jest E2 minus 1. I ja właśnie dlatego zacząłem od tego napięcia. Mógłbym w ogóle tego nie używać, mógłbym z tego wzoru RI kwadrat, bo I już wzór na I mam, R jest podany, no to wzór na moc, no RI kwadrat, to wystarczy R razy to do kwadratu, tak? I tak zresztą tak zaraz zrobimy, ale chodziło mi o obliczenie tego napięcia, bo ten wzór końcowy jest zastanawiający. Czyli napięcie na oporze R wyszło nam, że to jest E2 minus E1. No to zbyt prosto to wygląda. No to przyjrzyjmy się obwodowi temu. Czy czasami nie było to widoczne wcześniej? Bo napięcie między tymi punktami, czy różnica potencjałów, będzie taka sama, czy idziemy między tymi punktami tędy, czy idziemy tędy, czy idziemy tędy. Na każdej drodze, gdybyśmy liczyli różnicę potencjału między tymi punktami, to powinno wyjść tyle samo. I na której drodze trzeba by liczyć, żeby wyszło nam od razu E2 minus E1? A na tej drodze, zobaczcie, na tej drodze. Na tej drodze, którą pokazuję, między końcami tego opornika R, zmiana potencjału jest tylko na źródłach. Bo spójrzmy, tu nie ma żadnego opornika, nie ma zmiany potencjału, nie ma, nie ma. Tu rośnie potencjał o E1, idziemy dalej, tu nie ma zmiany, nie ma, tu nie płynie prąd, tu też nie ma zmiany potencjału, nie ma, nie ma, nie ma, a tu maleje potencjał o E2. Czyli chociaż to E2 jest większe, to tak, to tu rośnie o E2, A tu maleje o 1. Ponieważ E2 jest większe od 1, to w sumie między tym punktem a tym maleje o E2 minus E1. Czyli nawet można było od razu to zauważyć, nie licząc, tak? Czyli u nas wyszło to za wzoru, ale widzimy, że czasami jak się przyjrzy układowi, to można to w pamięci. Czyli UR to jest R razy I, ale można było już wcześniej to zauważyć, idąc z tego punktu do tego punktu, że to jest E2 minus E1. Od większego wartości mniejszą odejmujemy. Dobrze, to mamy. No i teraz jakbyśmy to napięcie mieli, no to ten wzór jest U kwadrat.